Tak, i kolejne znalezisko.
Jeszcze nie wiadomo co to.
No, ale wygląda obiecująco.
Będzie cały migdał.
Tak. Jest agacier jak...
Też zakopany był czubek.
No. Ale ten to już typowo do cięcia. Ale fajnie byłoby widać, jak się błyszczy aż, nie? Na wierzchu.
Obok drugi.
O, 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 o. No ten to gigantyczny wręcz. No ale faktycznie. Drugi migdałek. <laughs> Haha, super.
A tu? Nie, tu już nie.
Nie, to już nie. Za dobrze by było.
Za dobrze.
<laughs>